Dlaczego jedne dusze przechodzą przez czyściec niemal natychmiast, a inne trwają tam latami? To pytanie nie jest teoretyczne ani odległe. Ono dotyczy każdego z nas. W końcu wszyscy, prędzej czy później, staniemy przed Bogiem twarzą w twarz. Święta Faustyna w swoich wizjach odkrywała szokującą prawdę. Czas oczyszczenia duszy nie jest jednakowy dla wszystkich. Niektóre dusze przechodzą przez ogień Bożej miłości błyskawicznie, niemal jakby były unoszone wprost w objęcia Boga. Inne trwają w nim długo, czasem latami, z utęsknieniem wołając o pełnię spotkania. Dlaczego tak się dzieje? Co sprawia tę ogromną różnicę? I najważniejsze, co to mówi o naszej własnej duszy i o tym, jak żyjemy dzisiaj?
Czyściec jest miejscem oczyszczenia dla dusz, które umarły w Bożej łasce, ale wciąż potrzebują przygotowania, by ujrzeć Boga twarzą w twarz. Biblia, choć nie używa słowa czyściec, jasno pokazuje, że oczyszczenie po śmierci istnieje. W drugiej księdze Machabejskiej czytamy o modlitwach i ofiarach za zmarłych, które pomagają im zostać uwolnionymi od grzechów. Święty Paweł w pierwszej liście do Koryntian pisze o próbie przez ogień. Każdy człowiek zostanie poddany próbie, a nawet jeśli coś zostanie spalone, dusza będzie ocalona, jakby oczyszczona przez ogień miłosierdzia. Katechizm Kościoła katolickiego przypomina, że czyściec nie jest karą, lecz miłosiernym darem. To czas oczyszczenia, w którym dusze zbliżają się do Boga, uwalniając się od tego, co jeszcze je oddziela. Nie chodzi o ludzką doskonałość ani o wielkie czyny. Chodzi o pełne zaufanie i otwarcie serca na Bożą miłość. Od pierwszych wieków chrześcijanie modlili się za zmarłych. Święci ojcowie i mistycy, jak święty Augustyn, święty Grzegorz Wielki czy później święta Fina, podkreślali, że modlitwy, ofiarowanie mszy świętej i pamięć o tych, którzy odeszli, mogą przyspieszyć ich drogę ku niebu. Dziś w dzień zaduszny zapalamy świece, odmawiamy różaniec i pamiętamy o zmarłych w modlitwie. Każdy taki gest, każdy akt wiary i miłości, choć wydaje się mały, jest dla dusz światłem w drodze ku Bogu, dowodem, że Boża miłość obejmuje wszystkie dusze, a nasza modlitwa ma moc wspierać je w oczyszczeniu. Święta Faustyna, znana jako apostołka Bożego Miłosierdzia, została obdarzona wizjami, które pozwoliły jej spojrzeć w tajemnicę czyśćca. Widziała dusze otoczone ogniem, ale nie była to kara czy rozpacz. To był ogień Bożej miłości, który oczyszczał każdą skazę, każdy cień grzechu, przygotowując duszę, by mogła stanąć przed Bogiem.
Widziane przez nią dusze doświadczały bólu pragnienia, pragnienia Boga tak silnego, że całe ich serce było pochłonięte tym tęsknym ogniem. Jednak Faustyna odkryła coś niezwykłego. Choć cierpienie było rzeczywiste, każda dusza miała pewność zbawienia. Każda wiedziała, że ten czas oczyszczenia skończy się radością nieba. Nie wszystkie dusze przebywały w tym ogniu tak samo długo. Jedne doświadczały oczyszczenia przez lata, inne przechodziły niemal natychmiast, otoczone Bożą łaską. Ten, kto całkowicie ufał Bogu, kto z pokorą powierzał Mu swoje życie i grzechy, był unoszony niemal natychmiast do Jego objęć. Święta Faustyna uczy nas, że kluczem nie jest perfekcja, lecz zaufanie. Każde Jezu, ufam Tobie, wypowiadane z głębi serca, staje się światłem, które przyspiesza drogę duszy ku wiecznemu szczęściu.
Nie wszystkie dusze przechodzą przez czyściec w tym samym tempie. Święta Faustyna zauważyła, że jedne dusze doświadczają długiego oczyszczenia, podczas gdy inne przechodzą niemal natychmiast, unoszone przez Bożą łaskę. To nie zależy od tego, czy ktoś prowadził idealne życie, był bogaty, wpływowy czy zdrowy. Różnica tkwi w stanie serca wobec Boga, w głębi zaufania i otwarcia na Jego miłosierdzie. Dusze, które lękają się Bożej sprawiedliwości, które nie potrafią powierzyć Mu swoich słabości i grzechów, muszą zostać oczyszczone dłużej. Strach, nieufność, przywiązanie do własnej kontroli czy wewnętrzna gorycz spowalniają proces oczyszczenia. Natomiast dusze, które uczą się ufać Bogu w codziennym życiu, które praktykują zaufanie i pokorę, przechodzą przez czyściec szybciej. Święta Faustyna odkryła, że największym ciężarem duszy nie jest grzech ani słabość, lecz brak zaufania. Dlatego kluczem do skrócenia drogi przez oczyszczenie jest pełne powierzenie siebie Bogu. Każde Jezu, ufam Tobie, wypowiedziane w codziennych trudach, cierpieniu czy radości, staje się jak iskra, która spala przeszkody na drodze duszy ku wiecznemu szczęściu.
Największą przeszkodą w przejściu przez czyściec jest brak ufności wobec Boga. Dusze, które trzymają się lęku, wątpliwości, nie potrafią powierzyć się Bożej miłości i Jego miłosierdziu. Muszą przechodzić oczyszczanie dłużej i bardziej bolesne. Strach przed sądem Bożym, wątpliwości co do przebaczania, a także przywiązanie do własnej kontroli stają się jak ciężary, które spowalniają drogę do nieba.
Dusza pełna lęku nie może w pełni otworzyć się na łaskę, a wtedy ogień Bożej miłości musi powoli spalać te bariery, aby przygotować ją do spotkania z Bogiem. Święta Faustyna pokazała w swoich wizjach, że dusza, która całkowicie zaufa Bogu, nawet w słabości i cierpieniu, może przejść przez oczyszczanie szybciej. Każde szczere Jezu, ufam Tobie staje się jak iskra, która rozpala serce Bożą łaską i usuwa przeszkody, które blokowały pełne zaufanie. Brak zaufania może przybierać różne formy. Od ukrytej niepewności co do Bożego miłosierdzia, przez poczucie własnej niegodności, aż po lęk przed cierpieniem i wyzwaniem oczyszczania. Wszystkie te formy sprawiają, że dusza musi pozostać w ogniu dłużej, dopóki nie nauczy się oddawać wszystkiego Bogu. To właśnie dlatego ufność jest kluczem. Nie perfekcja życia, nie liczne dobre uczynki, lecz prosty akt zawierzenia całego serca Bogu skraca drogę przez czyściec. Każde małe tak w codziennym życiu, cierpliwe znoszenie trudności, pokorne przyjmowanie przeciwności, miłość w cierpieniu staje się przygotowaniem duszy na pełne zaufanie. Takie życie ufności i powierzenia jest jak trening dla duszy, który w końcu pozwala jej wejść do nieba niemal bez oporu, niemal lekko, niesioną przez Bożą miłość.
Sercem przesłania świętej Faustyny jest prosty, a jednocześnie niezwykle potężny akt zaufania. Jezu, ufam Tobie. To nie tylko modlitwa. To klucz do skrócenia czasu oczyszczenia w czyśćcu. Dusza, która w pełni powierza się Bożej woli, otwiera się na Jego miłosierdzie, pozwalając ognistemu oczyszczeniu działać szybko i łagodnie. Nie chodzi tu o perfekcję życia ani o dokonanie wielkich czynów. Liczy się całkowite zawierzenie serca, nawet w słabości, w cierpieniu i w obawach. Święta Faustyna widziała w swoich wizjach, że dusze, które szczerze powtarzały Jezu, ufam Tobie, były niemal niesione przez Bożą łaskę. Przechodziły przez ogień czyśćca łagodniej i szybciej niż te, które trzymały się lęku i nieufności. Każde powtórzenie tej modlitwy, nawet ciche, szeptane, w trudnych momentach życia, staje się jak iskra, która rozświetla mrok w sercu i usuwa przeszkody blokujące pełne zaufanie.
Codzienne życie daje nam wiele okazji do ćwiczenia tej ufności. Cierpliwe znoszenie choroby, pokorne przyjmowanie przeciwności, ofiarowanie codziennych trudności w intencji innych, wszystko to przygotowuje duszę do spotkania z Bogiem. Każde tak wypowiedziane w codziennym życiu, każda drobna ofiara z miłości staje się praktyką zaufania, która skraca drogę przez czyściec. W chwili śmierci, gdy dusza wypowiada ostatni raz Jezu, ufam Tobie, nawet jeśli życie nie było wolne od błędów i słabości, Boża miłość przyjmuje ją łagodnie, niemal natychmiast otwierając drzwi do nieba. Ta moc ufności pokazuje, że Boże miłosierdzie jest większe niż nasze słabości, a prosty akt zawierzenia serca w każdej chwili życia może odmienić wieczność.
W całej historii Kościoła święci byli świadkami prawdy o Bożej miłości i oczyszczeniu dusz. Święta Faustyna, apostołka Bożego Miłosierdzia, otrzymała wizję czyśćca, w których widziała ogień Bożej miłości działający jak oczyszczająca poświata. Zobaczyła dusze cierpiące, a jednocześnie pełne nadziei i dostrzegła, że największą siłą, która skraca czas oczyszczenia, jest ufność w Boga. Prosty akt. Jezu, ufam Tobie. Święta Katarzyna z Genui pisała, że ogień czyśćca nie jest karą beznadziei, lecz płomieniem Bożej miłości, który spala wszelką niedoskonałość. Według jej doświadczeń, dusze, które całkowicie oddawały się w ręce Boga, przechodziły przez ten ogień szybciej, niemal unoszone przez łaskę. Jej słowa uczą nas, że cierpienie w czyśćcu nie jest przypadkowe, lecz ma głęboki sens oczyszczenia i przygotowania do spotkania z Bogiem. Ojciec Pio, kapucyn znany ze stygmatów i daru bilokacji, wielokrotnie spotykał dusze proszące o modlitwę. Widząc cierpiące dusze w potrzebie, podkreślał, że modlitwa za zmarłych ma ogromną moc. Nie tylko przynosi im ulgę, ale może nawet skrócić czas oczyszczenia. Jego doświadczenia potwierdzają, że nasze codzienne modlitwy i ofiary mają realny wpływ na los dusz w czyśćcu. Świadectwa tych świętych łączą się w jednej niezmiennej prawdzie. Boża miłość i nasze zaufanie do niej przemieniają cierpienie w nadzieję, a proste akty ufności i modlitwy mają moc skracania czasu oczyszczenia, prowadząc duszę szybciej ku pełni radości w niebie.
Wielu ludzi myśli, że droga do nieba wymaga życia bez skazy, całkowitej doskonałości i heroicznych czynów. Święta Faustyna pokazała nam coś zupełnie innego. To nie liczba dobrych uczynków, nie brak błędów czy światowe osiągnięcia decydują o tym, jak szybko dusza przechodzi przez czyściec. Najważniejsza jest ufność w Boże miłosierdzie. Prosty akt całkowitej zawrócenia, wyrażony słowami Jezu, ufam Tobie. Zaufanie nie oznacza braku słabości, lęku czy porażek. Wręcz przeciwnie. Chodzi o to, by nawet w trudnych chwilach, w cierpieniu czy niedoskonałości, pozwolić Bogu działać w naszym życiu. Dusza, która potrafi zaufać Bogu mimo swoich ograniczeń, jest jak statek prowadzony przez światło. Jej droga przez czyściec staje się szybsza i łagodniejsza. Codzienne, drobne akty ufności mają ogromne znaczenie. Każde ciche Jezu, ufam Tobie, wypowiedziane w modlitwie, każdy gest akceptacji Bożej woli w małych sprawach dnia codziennego przygotowuje duszę na wieczną radość. Doskonałe życie nie otwiera automatycznie bram nieba, ale serce, które zawierza Bogu całkowicie, otwiera się na Jego miłosierdzie i skraca czas oczyszczenia. Ufność przekształca cierpienie w dar, słabość w siłę, a niewielkie akty miłości w iskry, które spalają to, co w duszy wymaga oczyszczenia. To właśnie zaufanie, nie perfekcja, staje się kluczem, który otwiera duszy drogę do Bożej bliskości.
Ufność w Boże miłosierdzie to coś, co można trenować każdego dnia, a nie tylko w chwili śmierci. Każdy akt zawierzenia, nawet drobny, wzmacnia duszę i przygotowuje ją na ostateczne spotkanie z Bogiem. Codzienna praktyka ufności zaczyna się w cierpieniu i trudnościach. Kiedy spotykają nas choroby, straty lub codzienne trudności, możemy ofiarować je Bogu, mówiąc w sercu: Jezu, ufam Tobie. Takie małe akty oddania zamieniają ból w dar i skracają czas oczyszczenia. Sakramenty są potężnym narzędziem życia ufnością. Spowiedź pozwala duszy zrzucić ciężar win i doświadczyć Bożego miłosierdzia tu i teraz. Eucharystia napełnia serce Chrystusową obecnością, spalając w nas słabości i lęki, które mogłyby wydłużyć czas oczyszczenia.
Modlitwa jest kolejnym kluczem. Różaniec, koronka do Bożego Miłosierdzia czy ciche Jezu, ufam Tobie stają się codziennymi aktami zawierzenia. Nie liczy się długość modlitwy, lecz jej jakość, szczere oddanie serca Bogu. Każdy uśmiech w cierpieniu, każda cierpliwie znoszona przeciwność, każda minuta poświęcona na modlitwę lub ofiarowanie małych trudności staje się iskrami oczyszczającymi duszę. Życie ufnością to nie heroizm, ale codzienne, proste wybory. To świadome poddanie się Bożej woli w małych rzeczach, zaufanie Jego planowi w wielkich sprawach i pozwolenie, by Jego miłosierdzie działało w nas nawet wtedy, gdy czujemy słabość. Każdy taki wybór przygotowuje duszę na spotkanie z Bogiem i skraca drogę przez czyściec.
Każde życie zmierza ku jednej chwili, która ostatecznie decyduje o losie duszy, chwili śmierci. To wtedy wszystkie nasze wybory, cała nasza codzienna ufność lub lęk zostają wystawione na próbę. Święta Faustyna była świadkiem prawdy, że nawet jeden akt szczerego zaufania w tym ostatnim momencie może skrócić lata oczyszczenia i otworzyć bramy nieba. Nie chodzi o doskonałe życie ani o heroiczną świętość. Chodzi o to, co dzieje się w sercu tuż przed spotkaniem z Bogiem. Jeśli dusza potrafi wyszeptać choć jedno „Jezu, ufam Tobie”, nawet wśród słabości, strachu czy bólu, zostaje podniesiona mocą Bożego miłosierdzia. Ten jeden akt ufności działa jak klucz, który otwiera bramy nieba i przekształca cierpienie w zbawienie. Kościół naucza, że Maryja, jako Matka Miłosierdzia, stoi przy każdym człowieku w chwili śmierci, gotowa prowadzić go do Syna. Święci i mistycy potwierdzają tę prawdę, że modlitwy, ofiary i zawierzenie w ostatnich chwilach życia mają moc przełamywania nawet najdłuższego oczyszczenia. Ostatnia godzina życia to nie czas do lęku, ale do najgłębszego zawierzenia. Każdy, kto potrafi powierzyć swoje życie Bogu, nawet jednym szczerym aktem ufności, może przejść przez czyściec szybko i spokojnie, obejmowany przez miłość, która nie zna granic. W tej chwili prosty szept „Jezu, ufam Tobie” staje się największym darem, jaki dusza może ofiarować i najpotężniejszą modlitwą, która prowadzi prosto do nieba.
Kościół od zawsze naucza, że Maryja, Matka Miłosierdzia, stoi przy każdym człowieku w ostatnich chwilach życia. To ona, jako ukochana matka, prowadzi duszę ku spotkaniu z Jezusem i otacza opieką w chwili największego lęku i słabości. W tradycji chrześcijańskiej wiele modlitw i praktyk wskazuje na jej rolę jako pocieszycielki i przewodniczki dla umierających. Święci wielokrotnie potwierdzali tę prawdę w swoich wizjach. Święta Faustyna pisała w swoich dzienniczkach, że Maryja była przy niej w każdej chwili próby, a także przy wielu duszach, które obserwowała w czyśćcu. Ojciec Pio powtarzał, że nie ma większej ochrony w ostatniej godzinie życia niż modlitwy skierowane do Matki Bożej, a różaniec działa jak łańcuch, który wiąże duszę z jej opieką i prowadzi ku miłosierdziu Syna. Różaniec przy umierającym nie jest jedynie rytuałem, ale potężnym narzędziem duchowej pomocy. Każde Zdrowaś Maryjo staje się ofiarą i aktem zawierzenia, który wspiera duszę w jej ostatniej wędrówce. Nawet jeśli umierający nie jest w stanie się samodzielnie się modlić, obecność modlących się bliskich i wypowiadane w intencji różaniec przynoszą pociechę i siłę, a czasem mogą skrócić cierpienie duszy w oczyszczeniu. Maryja jest matką, która nigdy nie opuszcza swoich dzieci. W ostatnich chwilach życia każdy akt modlitwy, każde zawierzenie i każdy szept Jezu, ufam Tobie staje się bezcennym wsparciem. Dzięki niej strach i lęk ustępują miejsca pokoju, a dusza może spokojnie poddać się Bożej woli, pewna, że Matka Miłosierdzia prowadzi ją do miłości Syna.
Święta Faustyna w swoich wizjach była świadkiem niezwykłych wydarzeń. Widziała dusze w czyśćcu, które dzięki modlitwom wiernych doświadczały ulgi i uwolnienia. Każda wypowiedziana w intencji zmarłych koronka do Bożego Miłosierdzia stawała się dla nich światłem i wsparciem, które skracało czas oczyszczenia. Nie tylko koronka, ale także msza święta sprawowana w intencji dusz w czyśćcu przynosi ogromne owoce. Faustyna obserwowała, jak po modlitwach i ofiarach Eucharystii dusze stawały się radosne, promieniowały światłem i podnosiły wzrok ku Bogu, gotowe, by wreszcie przejść do wiecznej radości.
Jej doświadczenia pokazują, że nasza modlitwa nie pozostaje bez efektu. Każde Jezu ufam Tobie, wypowiedziane w koronce, każdy akt wstawiennictwa w czasie mszy, każda modlitwa za zmarłych to iskra Bożego miłosierdzia działająca w duszach oczekujących na spotkanie z Bogiem. Wdzięczność tych dusz jest wyrazem ich uwolnienia i potwierdzeniem, że modlitwa naprawdę skraca drogę przez oczyszczenie, przynosząc im pokój i światło wieczności.
Na zakończenie tego filmu zachęcam do jednego prostego, ale potężnego aktu ufności. Wypowiedzenia w sercu i na głos modlitwy Jezu, ufam Tobie. To nie tylko słowa, to klucz, który może skrócić drogę przez czyściec i przynieść ulgę duszom oczekującym na spotkanie z Bogiem. Niech będzie to również wezwanie dla nas wszystkich do codziennej modlitwy za zmarłych, ofiarowanie mszy świętej, koronki do Bożego Miłosierdzia, czy nawet krótkiej intencji w ciszy serca. Każda modlitwa ma znaczenie i przyczynia się do uwolnienia dusz, które nie mogą modlić się same. Jeśli ten film przyniósł Ci światło i nadzieję, zachęcam również do subskrypcji kanału, aby nie przegapić kolejnych materiałów, które pomagają zbliżyć się do Boga i zrozumieć Jego miłosierdzie. Pamiętajmy, Jezu, ufam Tobie. Niech te słowa prowadzą nas każdego dnia, a nasze modlitwy stają się światłem dla duchów oczekujących w Bożej miłości.